Bardzo ciekawy panel dotyczący tego, jak wielka będzie rola funduszy prywatnych w finansowaniu transformacji ekologicznej, która przed nami, która wynika z polityki europejskiej, z europejskiego tak zwanego Green Dealu. Rzeczywiście na poziomie Unii Europejskiej w najbliższej siedmiolatce około 45 miliardów euro to są środki, które są planowane do pozyskania z rynku, czyli fundusze prywatne. Niewątpliwie będą stosowane w pewnego rodzaju zachęty w związku z tym, aby te fundusze pozyskać. To będą też pewne obostrzenia podatkowe pewnie dla przedsiębiorstw, które nie będą wypełniały tego typu regulacji po roku 2050. W związku z tym inwestorzy docenią firmy, które będą chciały same z własnej woli jako pierwsze przystąpić do transformacji swojej własnej działalności, odpowiadając na tę politykę Unii Europejskiej niezwykle ważną i jednocześnie osiągając przewagę konkurencyjną na rynku światowym. Niewątpliwie jest tak, że polskie przedsiębiorstwa muszą uwzględnić politykę klimatyczną jako fakt, jako coś, od czego nie będzie odwrotu, uwzględnić ją w swoim rozwoju. Niewątpliwie część z tych spółek już to robi od dłuższego czasu, bo chociażby opłata za prawa do emisji CO2 wymusza przeobrażenie w pewnym zakresie, tak aby polskie produkty przemysłowe były bardziej konkurencyjne. W związku z tym wydaje się to być kierunek już, szlak nieco przetarty przez polskie firmy. Czy będzie konieczność... Zrobimy cięcie? Niewątpliwie inwestorzy docenią firmy, które wykonują te kierunki, w związku z tym, że to będzie gwarantowało długotrwały, niezakłócony rozwój, ponieważ kwestie środowiskowe w Unii Europejskiej docelowo staną się barierą wejścia na rynek.